Witam serdecznie, z tej strony ladyewellia. Poradnik przedstawia ukryte skrzynie w misji Węzeł Avalon. Aby móc je otworzyć, nasz Wekskalibur musi posiadać eksperckie kody autoryzacji otwarcia, które otrzymujemy poprzez ukończenie questów dostępnych po otrzymaniu broni Wekskalibur. By sprawdzić, czy posiadamy już kody, klikamy na naszą glewię i na żółtą ikonkę modyfikacji broni. Kroki można wykonać solo, jednak polecam przejście misji w drużynie ze względu na amunicję dodatkową do Wekskalibura w momencie, gdy gracie inną bronią. Każdy z graczy zabiera ze sobą Wekskalibura. Gracz nie musi nim grać cały czas, jednak pod koniec encounterów zalecam przestawienie broni na Wekskalibura, aby pozyskać do niego amunicję potrzebną do ukończenia niektórych kroków. Zaczynamy, wybierając misję Węzeł Avalon w europejskiej martwej strefie w wersji normalnej. Ustawiamy na wyposażeniu naszego Wekskalibura. Po rozpoczęciu spadamy na dół świetnym portalem i dochodzimy do miejsca z zamykającą się ścianką.
Cicho. Nie słyszę już głosu Ashermira. Sygnał naprawdę wygasł. Jednakże Weksowie w środku wciąż są aktywni. Uważaj.
Przechodzimy przez nią, a następnie dostajemy się na półeczkę po lewej stronie na ścianie, aby dostać się na przeciwną stronę. U góry na półeczce znajduje się przycisk do aktywacji. Klikamy go. Następnie udajemy się drogą naprzód w kierunku zejścia do kolejnej areny. Gdy dojdziemy do tego momentu, nie udajemy się jeszcze na dół, lecz skaczemy na półkę nad nami. Naszym Wekscaliburem naciskamy prawy przycisk myszy, by przejść przez barierę. Następnie aktywujemy przycisk i otwieramy skrzyneczkę.
Yeah, I got it.
Udajemy się do zejścia. Skaczemy tutaj powoli, gdyż kolejny przycisk znajduje się na etapie skakania. Skaczemy więc na wystającą półeczkę poniżej, tam znajduje się kolejny przycisk do aktywacji.
Powoli skaczemy na dół i uwaga, nie skaczemy do wielkiej dziury, a skaczemy na półkę nad drzwiami, którymi przyszliśmy. Aktywujemy przycisk. Nasza skrzyneczka pojawi się po przeciwnej stronie.
Wysłany z Gigantionu Weksów. Weksowie napotkali zmienną. Jej działania są czasami gwałtowne.
Skaczemy teraz na dół do pierwszego enkantera.
Ona się zbliża.
Możemy tutaj zmienić na nasze ulubione bronie, jednak pod koniec enkantera zalecam zmienić na Wekskalibura. Podążamy na wprost, a następnie dostajemy się na górną część, nazwę to mostem.
Weksowie utrzymują ten fragment sieci, szukając w nim pozostałości Ashermira.
Gdy dotrzemy do tego miejsca, po wybiciu potworków odwracamy się i na dole, po lewej naszej stronie znajduje się przycisk do aktywacji. Aktywujemy go, następnie dostajemy się po półeczkach na górną część ściany po naszej prawej stronie. Gdy będziemy na samej górze, skaczemy ku naszej lewej stronie, by dostać się do dziury z tego miejsca. Gdy dojdziemy do krawędzi, widzimy symbole w kolejności do zestrzelenia na pilarze. Zeskakujemy na dół i niszczymy symbole w podanej przez grę kolejności. Po wykonaniu tych kroków otrzymujemy skrzyneczkę.
Mhm.
Ruszamy dalej w kierunku kolejnego encountera.
Second. Like almost right now.
W miejscu, gdzie widzimy półeczki do skakania na przeciwległą stronę, odwracamy się i udajemy się wzdłuż ściany ku prawej stronie. Dochodzimy do bariery. Używamy prawego przycisku myszki Wekskalibura i zabieramy z pomieszczenia relikt. Wychodzimy z pomieszczenia z naszym reliktem. Wracamy do miejsca, gdzie zaczynamy skakać po znikających półeczkach. Dostajemy się nimi na przeciwległą stronę i odkładamy nasz relikt do urządzenia po prawej stronie. Po dostarczeniu reliktu pojawi się skrzyneczka. Udajemy się do kolejnego encountera, zmieniamy na nasze ulubione bronie, pod koniec zmieniamy na Wekskalibura.
Okay. Just wait here. Pom pom.
Na tym etapie amunicja w Wekscaliburze jest nam potrzebna. Po zakończeniu encountera udajemy się na wprost, zabijamy potworki, skaczemy na dół i udajemy się ku lewej stronie.
It turned around right as I shot my rocket launcher shot. What an ass. But he dropped the green.
Stojąc na moście udajemy się na wprost wzdłuż pułapek wychodzących ze ścian. Na końcu po prawej stronie znajduje się przycisk do aktywacji. Gdy go aktywujemy, wracamy na mostek i udajemy się do pomieszczenia z barierą po lewej stronie. Używamy prawego przycisku myszy, aby przejść przez barierę. Nie posiadam amunicji, więc gracz Dino strzela w symbol. Po jego zestrzeleniu pojawi się skrzyneczka.
Some green over here.
Po wyjściu z pomieszczenia udaje się po zieloną amunicję i ruszamy ponownie wzdłuż ścian z pułapkami, aby dostać się na drugą stronę. W tym miejscu odwracamy się i u góry zobaczymy symbol do zestrzelenia Wekskaliburem. Strzelamy w niego. Następnie kolejny symbol pojawi się pod nami. Niszczymy go. Kolejny symbol schowany jest w ścianie po lewej stronie. Skaczemy więc na półeczkę i niszczymy symbol.
To masa zakodowanych danych.
Wracamy na górę po skrzyneczkę i udajemy się już do ostatniego encountera. Ponownie przed końcem zmieniamy na Wekskalibura, jeśli graliśmy innymi broniami, aby zebrać amunicję.
Murder.
Po zabiciu bossa nie otwieramy skrzyneczki. Powtarzam, nie otwieramy skrzyneczki. Stojąc na wprost skrzyni odwracamy się i udajemy się ku prawej stronie. Skaczemy na dół. Przechodzimy przez barierę i niszczymy symbol Wekskaliburem. Kolejno wychodzimy z pomieszczenia, wracamy na górę i udajemy się ku prawej stronie. Skaczemy na dół i używamy prawego przycisku myszy na Wekskaliburze, aby przejść przez barierę. Puszczamy przycisk i przechodzimy po przezroczystej podłodze do kolejnego symbolu. Niszczymy go Wekskaliburem. Wychodzimy na górę i udajemy się już do ostatniego pomieszczenia po prawej naszej stronie na wprost. Skaczemy na dół, niszczymy symbol.
Następnie udajemy się na górę. Pojawi się otwarty portal. Skaczemy do niego drużyną, słuchamy dialogu, mamy skrzyneczkę.
Co? Co to takiego? Badania Ashermira
Po wysłuchaniu dialogu wychodzimy przez portal i otwieramy końcową skrzynię po zabiciu bossa. Dziękuję serdecznie i życzę udanej rozgrywki.